Sezony katastrofalne pojawiają się w piłce rzadziej niż godne zapamiętania epizody, ale gdy już przychodzą, to zostają z danym klubem na lata, bo zapisują się w rubryce najgorszy zespół w historii ligi. W takich opowieściach przewijają się między innymi Derby County z ich słynnymi jedenastoma punktami, Schalke w roli niemieckiego kolosa na glinianych nogach, czy konający sportowo zasłużony Sporting Gijón z dramatycznym pożegnaniem z Primera Division. To ta ciemniejsza strona rywalizacji wśród elity. Zamiast gonitwy za pucharami jest walka z tabelą czy przełamaniem własnej psychiki. Wiele wskazuje na to, że do tego zbioru możemy dopisać Wolves czy także Fiorentinę, bo sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty w ich wykonaniu staje się modelowym studium upadku klubów, które przed degradacją uratować może wyjątkowe nagromadzenie szczęśliwych okoliczności. Dzień dobry, witam Was w ostatnim filmie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i z tego miejsca chciałbym Wam gorąco podziękować za to, co zrobiliście przez cały rok kalendarzowy. Ponad dwukrotnie przebiliśmy wyświetlenia z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc dziękuję bardzo za to, że jesteście, tak licznie oglądacie materiały i dzięki, po prostu dziękuję, że mogę zajmować się tym, czym się zajmuję. A dzisiaj zapraszam Was na materiał poświęcony tym najgorszym, ale wśród tych najlepszych, czyli najgorsze drużyny w czołowych ligach europejskich. Zapraszam bardzo serdecznie. A osoby pełnoletnie cały czas mogą korzystać z prezentu od sponsora kanału, czyli firmy Lebul. Trzy bonusy, trzy freebeta, także dyszka. Całkowicie za darmo to wszystko po rejestracji z kodem footbreak, tylko dla osób pełnoletnich. Linki macie poniżej, a my przechodzimy do meritum. Zacznijmy od Wilków. Po osiemnastu kolejkach bez wygranej Wolves mają na koncie dwa punkty i to tylko dzięki remisom, aż szesnaście porażek i ujemny bilans bramkowy, który z tygodnia na tydzień się pogarsza. To już poziom, przy którym nawet słynne Derby County z sezonu dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem wyglądało na zespół znacznie skuteczniejszy, mimo że skończyło ligę z jedenastoma punktami w trzydziestu ośmiu meczach, co do dziś stanowi najniższy dorobek w Premier League i w ogóle od wprowadzenia zasady trzech punktów za zwycięstwo. Wolves idą jeszcze dalej. Po siedemnastej kolejce już po porażce z Brentford zanotowały dziesięć kolejnych porażek w lidze, czyli najgorszy start w historii angielskich lig zawodowych na tym etapie. Strata do pierwszej lokaty nad kreską co tydzień się pogarsza, więc pytanie już nie brzmi, czy uda się uniknąć spadku, tylko czy uda dojechać się do mety rozgrywek, przynajmniej z dorobkiem dwucyfrowym. Wolves wróciło do Premier League w dwa tysiące osiemnastym roku i od tego czasu miało kilka przebłysków dobrej formy. Półfinał Pucharu Anglii na Wembley w dwa tysiące dziewiętnastym, ćwierćfinał Ligi Europy w dwa tysiące dwudziestym oraz, być może najważniejsze, osiem kolejnych sezonów Premier League, czyli najdłuższa taka seria dla klubu od dziewięcioletniego ciągu między sześćdziesiątym siódmym a siedemdziesiątym szóstym rokiem. Dwa kolejne siódme miejsca w sezonach dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście i dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, czyli bezpośrednio po awansie, rozpaliły wyobraźnię kibiców, którzy zaczęli marzyć o erze sukcesów na Molineux, a niektórzy wracali myślami do czasów świetności za kadencji Stana Cullisa. Nuno Espirito Santo stworzył drużynę o wyraźnej tożsamości, której fundament stanowiła dyscyplina, a także organizacja połączone z odwagą w grze z piłką. Niestety Wolves w ostatnich pięciu latach popadli w ligową przeciętność. Kibice, którzy pragnęli jeszcze więcej, gdy ich zespół grał na Wembley albo mierzył się z Sevillą w Lidze Europy, oglądali kolejne finisze na trzynastym, dziesiątym, trzynastym, czternastym i szesnastym miejscu w Premier League. Po dwóch sezonach zakończonych walką o utrzymanie, pięciu trenerach przewijających się przez klub i sprzedaży niemal każdego piłkarza, w którym dostrzegano choć cień potencjału, obecna kampania wydaje się logicznym finałem tej kilkuletniej degrengolady. Klub przez lata po cichu demontował kręgosłup kadry, który wcześniej zapewniał dobrą grę i nadzieję na większe osiągnięcia lub po prostu pokazanie się w Europie. Raul Jimenez, Ruben Neves, Adama Traore, Pedro Neto, Matheus Nunes, Max Kilman, Conor Coady czy João Moutinho. Wszyscy odeszli w poszukiwaniu lepszych perspektyw. Odejście Aita Nuriego i Matheusa Cunhi latem mogły okazać się ostatnim gwoździem do trumny. Obaj mieli udział przy trzydziestu dwóch z pięćdziesięciu czterech ligowych bramek Wolves w poprzednim sezonie, a w statystykach dryblingów, progresywnych wejść z piłką i akcji prowadzących do goli należeli do ścisłej czołówki całej ligi. A to właśnie w tych kategoriach boiskowej kreatywności Wolverhampton znajduje się dziś w dolnych rejonach zestawień. W ich miejsce sprowadzono piłkarzy bez doświadczenia w Premier League, przerzucając duży ciężar na barki trio Fer Lopez, Arokodare i Jhon Arias. Tymczasem Arias po szesnastu występach nadal nie ma na koncie ani bramki, ani nawet asysty. Arokodare przypomina cień napastnika, który sezon wcześniej strzelił dwadzieścia jeden bramek w Belgii, a Lopez kilka miesięcy po transferze za dziewiętnaście milionów funtów może zostać odesłany na wypożyczenie do Celty Vigo. Wolves postawili na obietnicę zamiast sprawdzonej jakości piłkarskiej i boleśnie za to zapłacili. Klub szukał ratunku w zmianach na ławce. Vitor Pereira zaczynał sezon serią zero dwa osiem i stracił pracę na początku listopada. Stery przejął Rob Edwards, ale na poziomie wyników nie widać żadnego przełomu. Problem po prostu sięga znacznie głębiej. Przez kilka lat media opisywały Wolverhampton jako klub systematycznie wysysany ze swoich najlepszych piłkarzy, w którym każda sprzedaż ważnego zawodnika osłabiała zespół, a żaden pomysł przebudowy kadry nie został domknięty w spójny sposób. Na tle kolejnych porażek frustracja kibiców przeszła z niepochlebnych komentarzy w sieci na trybuny. Pod Molineux pojawiły się transparenty z hasłami w stylu sprzedałeś zespół, to teraz sprzedaj klub. A w stadionowych przyśpiewkach coraz częściej powtarzały się żądania odejścia Jeffa Shea, a także chińskiego właściciela Fosun. Sam klub w oficjalnych komunikatach przyznał, że letnie okno transferowe zostało źle przeprowadzone, a nowy trener dostał zespół pozbawiony trzonu, co tylko umocniło przekonanie fanów, że ten dramatycznie wyglądający sezon jest skutkiem kilku wcześniejszych lat decyzji podejmowanych ponad głowami trenerów. Finałem tego ciągu zdarzeń była rezygnacja Jeffa Shea ze stanowiska prezesa wykonawczego po wielomiesięcznej fali krytyki i protestów, a jego Obowiązki przejął tymczasowo Nathan Shea jako nowy szef zarządu. Efekt więc nikogo nie powinien zaskakiwać, bardziej martwi skala szybkiego upadku Wilków. Wystarczy wspomnieć ledwie dziesięć zdobytych bramek w osiemnastu meczach i status pierwszego zespołu od czasów Leicester z rozgrywek tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem, który wszedł w grudzień bez choćby jednego piłkarza z dorobkiem większym niż jedna bramka. Nawet Jorgen Strand Larsen, napastnik, którego Newcastle próbowało latem wykupić za pięćdziesiąt milionów funtów, strzelił tylko jedną bramkę w czternastu meczach. W wypowiedziach piłkarzy pojawia się też wątek psychologiczny, poczucie braku wiary w odwrócenie losów sezonu, a kapitan Matt Doherty publicznie kwestionuje odwagę części kolegów i wprost domaga się wzmocnień w zimowym oknie transferowym. Robert Inshaw, napastnik Derby z niechlubnego sezonu dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem, ostrzega przed skutkami takiego negatywnego nastawienia. Można spaść z ligi samym sposobem myślenia. W naszym przypadku było tak, że w połowie sezonu wszyscy po prostu odpuścili. Do końca zostało nam jakieś dwadzieścia meczów, a w głowach już panowało przekonanie, że nie damy rady. Zwątpienie potrafi rozbić drużynę równie skutecznie jak kolejne tracone bramki. W Anglii dno ligowej tabeli ogląda się na Molineux, we Włoszech oczy kibiców kierują się na Stadio Artemio Franchi. Serie A też ma w tym sezonie swoją opowieść o uznanej marce, która nagle spadła na poziom sportowego koszmaru. Fiorentina w poprzednim sezonie skończyła ligę na szóstym miejscu z dziewiętnastoma zwycięstwami, kolejnymi udanymi występami w Lidze Konferencji i wizerunkiem solidnego uczestnika europejskich pucharów. W tym sezonie miała podgryzać czołówkę i stawiać czoła najlepszym, a tymczasem na pierwsze zwycięstwo musiała poczekać aż do szesnastej kolejki. W odróżnieniu jednak od Wolves gracze Violi potrafili ciułać punkty na remisach i chociaż dziewięć zdobytych oczek na tym etapie wygląda żałośnie, to strata do bezpiecznego miejsca w tabeli wynosi w ich przypadku tylko pięć punktów. Oczywiście żadne to pocieszenie, bo to i tak był najsłabszy start od blisko pięćdziesięciu lat występu Violi w Serie A. Doszło nawet do tego, że po porażce jeden do trzech Sassuolo klub informował o groźbach kierowanych pod adresem piłkarzy, sztabu i ich rodzin. Włoski kontekst historyczny tylko podkreśla skalę zapaści Violi. W ostatnich trzydziestu latach etykietę najgorszej drużyny w Serie A przypinało się raczej klubom o niewielkim budżecie lub statusie debiutanta w elicie, co zresztą najczęściej występuje w parze. Benevento w sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście przegrało pierwsze czternaście kolejek, czym ustanowiło rekordowo słaby start w dziejach włoskiej ligi i przez całą jesień tkwiło na dnie tabeli bez choćby jednego punktu. Serię przerwał dopiero mecz z Milanem, zakończony wynikiem dwa do dwóch po słynnym golu głową bramkarza Brignoliego w doliczonym czasie gry, który dał Benevento pierwszy punkt w elicie. Ten moment szczęścia nie odwrócił jednak losów sezonu. Drużyna zamknęła rozgrywki z bilansem sześć trzy dwadzieścia dziewięć, mając dwadzieścia jeden punktów i osiemdziesiąt cztery stracone bramki i wróciła od razu do Serie B i na długo zapisała się w zestawieniach najsłabszych ekip w historii pięciu topowych lig europejskich.
Pescara w sezonie dwa tysiące szesnaście siedemnaście miała pełnić rolę ambitnego beniaminka, a w praktyce przez większość rozgrywek funkcjonowała jako zespół skazany na relegację i pogodzony ze swoim przeznaczeniem. Zespół ugrzązł w strefie spadkowej już na początku jesieni i nie zdołał wydostać się z niej do końca sezonu. Końcowy bilans trzy dziewięć dwadzieścia sześć w trzydziestu ośmiu kolejkach, osiemnaście punktów i osiemdziesiąt jeden straconych bramek ustawił Pescarę w jednym szeregu z najsłabszymi zespołami w nowożytnej Serie A. Natomiast Chievo w kampanii dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście reprezentowało zupełnie inną kategorię upadku. Klub funkcjonował przez lata jako ligowy średniak, ale w ostatnim sezonie przed spadkiem połączył boiskową słabość z problemami poza murawą. Rozgrywki rozpoczął z trzema ujemnymi punktami po karze za nieprawidłowości finansowe, co od pierwszej kolejki ustawiło go w roli drużyny ścigającej resztę stawki. Zespół punktował rzadko, nie potrafił wyjść z roli outsidera, a remisy z bezpośrednimi rywalami w dole tabeli cementowały obraz drużyny bez mocnych argumentów na utrzymanie. Sezon zakończył się bilansem zdobytych siedemnastu punktów, liczonym po karnym odjęciu trzech oczek. To oficjalnie najgorszy wynik w epoce trzech punktów za zwycięstwo przy dwudziestu klubach w lidze, okraszony też zaledwie dwoma zwycięstwami w trzydziestu ośmiu meczach, co zapisało Chievo na listę najbardziej nieudanych kampanii w najnowszej historii Serie A. Na tle Benevento, Pescary czy Chievo obecna Fiorentina wyróżnia się jednym. Nie jest klubem będącym z przypadku w elicie, lecz marką z chlubną przeszłością i świeżym doświadczeniem gry w europejskich finałach. Właśnie to zderzenie statusu i liczb tworzy we Florencji smutną opowieść, w której najgorszy sezon od lat staje się pytaniem o sens całego projektu sportowego. Odejście Raffaele Palladino do Atalanty skłoniło Fiorentinę do sięgnięcia po byłego trenera Milanu Stefano Pioliego. Ten wybór okazał się jednak daleki od strzału w dziesiątkę. Pioli w swoim drugim podejściu jako szkoleniowiec Violi utrzymał się na stanowisku tylko przez czternaście spotkań. Wygrał ledwie cztery mecze, oczywiście wszystkie w europejskich pucharach i po haniebnej serii ligowych rozczarowań stracił pracę na początku listopada. Zastąpił go Paolo Vanoli, lecz były piłkarz Rangers nie odmienił magicznie fatalnej sytuacji. Latem Viola wydała na transfery spore środki, szczególnie jak na standardy Serie A. Klub stracił wprawdzie Nicolasa Gonzaleza na rzecz Juventusu, Michaela Kayode, którego pozyskało Brentford, i Sofiana Amrabata, który przeniósł się do Fenerbahce, lecz na papierze wyglądało to tak, jakby udało się te ubytki sensownie zrekompensować. Utrzymano też w składzie najlepszego strzelca poprzedniego sezonu, Moise Keana, autora dwudziestu pięciu bramek we wszystkich rozgrywkach. piętnaście ligowych meczów bez zwycięstwa oznacza jednak, że Viola wskoczyła do niechlubnej rubryki rekordów. Była współautorem najdłuższej serii spotkań bez wygranej wśród klubów czołowych Lig Europy w tym sezonie, ale na jej szczęście Wolverhampton postanowił dalej śrubować ten wynik już samodzielnie.
Przenosimy się do Francji. Jeśli wziąć pod lupę wyłącznie erę trzech punktów za zwycięstwo we francuskiej Ligue jeden, to najbardziej spektakularne upadki dotykały kluby, które w elicie pełniły raczej rolę gości niż stałych bywalców. Troyes w sezonie dwa tysiące piętnaście szesnaście od początku znalazło się w sytuacji zespołu nieprzygotowanego kadrowo i organizacyjnie na poziom ekstraklasowy. Klub wrócił do Ligue jeden z ograniczonym budżetem, opierał się na grupie piłkarzy bez większego doświadczenia na tym szczeblu i szybko wpadł w passę meczów bez zwycięstwa. Słaba skuteczność w ataku, dziurawa defensywa, a także brak finansowych argumentów na rynku transferowym przełożyły się na końcowy bilans trzy dziewięć dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem zdobytych i aż osiemdziesiąt trzy stracone bramki i tylko osiemnaście punktów. Spadek został symbolicznie podsumowany porażką u siebie z P S G zero do dziewięciu w trzydziestej kolejce, po którym to meczu Paryżanie zapewnili sobie trzecie mistrzostwo kraju z rzędu. Przypadek Arles-Avignon z sezonu dwa tysiące dziesięć jedenaście też pokazał, jak fatalnie może skończyć się zbyt szybki awans w hierarchii ligowej bez przygotowania odpowiedniego zaplecza. Klub w dwa sezony przeskoczył z trzeciego poziomu rozgrywek do Ligue jeden, ale po wejściu do elity okazało się, że organizacyjnie i sportowo po prostu nie nadąża za jej tempem. Późne i chaotyczne wzmocnienia, problemy finansowe, a także szybka wymiana trenera sprawiły, że zespół od początku funkcjonował na marginesie rywalizacji o cokolwiek więcej niż uniknięcie relegacji. Osiem kolejnych porażek na starcie, liczne wysokie przegrane i brak jakiejkolwiek stabilizacji formy zakończyły się bilansem trzy jedenaście dwadzieścia cztery, dwudziestoma punktami i spadkiem. Angers w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa dwadzieścia trzy przeszło z kolei drogę od solidnego ligowca do sportowego i organizacyjnego rozkładu. Seria błędów transferowych, sprzedaż kluczowych zawodników bez rozsądnego uzupełnienia i wzmocnienia składu, a także częste zmiany na ławce sprawiły, że zespół bardzo szybko wypadł z walki o utrzymanie. Zespół przegrywał mecze seryjnie, reagował zbyt późno zarówno taktycznie, jak i personalnie, a narastająca presja wokół klubu tylko pogłębiała cały kryzys. Cztery zwycięstwa, sześć remisów, dwadzieścia osiem porażek i osiemnaście punktów na koniec sezonu oddawały pełną skalę zapaści, a także fakt, że Angers przez większą część rozgrywek wyglądało jak klub mentalnie pogodzony ze spadkiem. La Liga od lat kojarzy się z nieustannym wyścigiem Barcelony i Realu na rekordy zdobytych goli i punktów, ale na drugim biegunie tabeli również bywało ciekawie, choć oczywiście tych akurat rekordów nikt nie chciał ustanawiać. Jeśli trzymać się tylko tej najnowszej historii, czyli odkąd przyznawano trzy oczka za zwycięstwo, absolutnym niechlubnym rekordzistą, jeśli chodzi o zdobycz punktową, pozostaje Sporting Gijón z rozgrywek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem. W dwudziestym pierwszym wieku na podobnej półce wstydliwych osiągnięć wylądowała Almeria z sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego, śrubując bezprecedensową serię meczów bez wygranej. Sporting Gijón w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wystartował w swój dwudziesty drugi kolejny sezon w La Liga bez większych ambicji i głodu sukcesów, ale bardzo szybko okazało się, że tym razem będzie trudno nawet o utrzymanie. Drużyna już po pierwszych czterech kolejkach nie zdobyła ani punktu, za to straciła czternaście bramek, co kosztowało posadę trenera Miguela Montesa. Następca Antonio Maceda wcale nie przerwał fatalnej passy. W dziewięciu meczach pod jego wodzą Sporting dołożył tylko dwa punkty, a początkowy kryzys przerodził się w rekordową serię dwudziestu trzech ligowych spotkań bez zwycięstwa, najdłuższą w historii rozgrywek hiszpańskich. Klub wymieniał trenerów, próbował szukać jakiegoś pozytywnego impulsu w szatni, ale zespół był zbyt słaby kadrowo, zbyt niestabilny taktycznie i zbyt kruchy psychicznie. Relegacja została przypieczętowana już w marcu, co samo w sobie stanowiło precedens, a sezon zakończył się wstydliwym bilansem dwa siedem dwadzieścia dziewięć i ledwie trzynastoma punktami, czyli najniższą zdobyczą w dziejach hiszpańskiej ligi w erze trzech punktów za zwycięstwo. Nawet podsumowania sezonu miały symboliczny wydźwięk. Wewnętrzna nagroda Jugador de la Temporada, przeznaczona zwyczajowo dla najlepszego piłkarza Sportingu, trafiła do kibiców jako jedynych, którzy faktycznie zagrali tamten sezon do końca. Almeria sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego to kolejny ciekawy przypadek. Klub wydał latem duże jak na swoje możliwości pieniądze, sprowadził kilku niezłych piłkarzy i planował spokojne utrzymanie w środku tabeli. Ale plany to jedno, a rzeczywistość poszła w swoją stronę. Zespół od pierwszej kolejki przegrywał mecze po własnych błędach, sędziowskich kontrowersjach lub końcówkach przepełnionych chaosem, nigdy nie potrafiąc doprowadzić do korzystnego rozstrzygnięcia. Do lutego Almeria wyszła na boisko dwadzieścia trzy razy i ani razu nie zeszła z murawy jako zwycięzca, co zrównało ją z pamiętnym Sportingiem. Chwilę później ten rekord został pobity, a seria bez wygranej wydłużyła się do dwudziestu ośmiu meczów w samej La Liga, a licząc jeszcze końcówkę poprzedniego sezonu aż do trzydziestu jeden meczów. Ostatecznie Almeria spadła z ligi z bilansem trzy dwanaście dwadzieścia trzy i mając dwadzieścia jeden punktów, i to tylko dzięki remisom ten wynik był lepszy od Sportingu. Jeśli chodzi zaś o Bundesligę, to warto opisać dwa przypadki. Pierwszym jest F C Köln, czyli klub, który w sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście zaliczył jedną z najbardziej spektakularnych zapaści w nowożytnej historii niemieckiej piłki nożnej. Rok wcześniej miasto żyło powrotem do europejskich pucharów po ćwierćwieczu przerwy. Radowało się piątym miejscem w lidze i eksplozją formy Anthony'ego Modeste, który zdobył dwadzieścia pięć ligowych trafień. Po jego odejściu latem dwa tysiące siedemnastego drużyna straciła podstawowego strzelca bramek, a klub nie zdołał zbudować porównywalnej jakości w ataku. Do tego doszło obciążenie grą w Lidze Europy, szersza, ale niekoniecznie lepsza kadra i narastająca lista kontuzji. W efekcie po jedenastu kolejkach Köln miało tylko dwa punkty na koncie, a po pierwszych szesnastu meczach tylko trzy, co stanowiło najgorszy start w historii Bundesligi, odkąd przyznawano trzy punkty za zwycięstwo. Zespół praktycznie od początku sezonu zamykał tabelę, a kolejne kolejki przynosiły raczej podkręcanie skali kryzysu niż jakiekolwiek oznaki powrotu do normalności. Ciąg zdarzeń poza boiskiem tylko wzmacniał wrażenie kompletnej dezorganizacji. Jeszcze jesienią ze stanowiskiem pożegnał się dyrektor sportowy Jörg Schmadtke, współautor wcześniejszych sukcesów, który wziął odpowiedzialność za nieudane lato transferowe. Niedługo potem, mimo dużego kredytu zaufania u kibiców, zwolniono Petera Stögera, Trenera, który wcześniej wprowadził klub do europejskich pucharów. W jego miejsce przyszedł Stefan Ruthenbeck, ale nawet poprawa wyników wiosną nie była w stanie nadrobić straty z fatalnej jesieni. Statystyka z końca sezonu wyglądała następująco. Bilans pięć siedem dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa punkty także i trzydzieści pięć zdobytych oraz siedemdziesiąt straconych bramek. No i do tego ostatnie miejsce w tabeli. Szybko też zakończyła się przygoda w Lidze Europy już w fazie grupowej, co dopełniło obraz zupełnie nieudanego sezonu, w którym to kozły przeszły drogę od euforii do jednego z najsłabszych sezonów w historii Bundesligi. Z kolei Schalke z rozgrywek dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego, żegnające się z Bundesligą po trzydziestu sezonach gry z rzędu, stało się symbolem upadku wielkiego klubu przez ciąg złych decyzji. Ale o tym jest osobny materiał, zachęcam oczywiście do nadrobienia. W skrócie, Gelsenkirchen w poprzedniej dekadzie grało w Lidze Mistrzów, regularnie finiszowało w górnej połowie tabeli, a w dwa tysiące osiemnastym roku zajęło nawet drugie miejsce w Bundeslidze. Kilka lat błędów kadrowych, fatalne transfery, rosnące problemy finansowe i zmiany trenerów bez spójnego planu doprowadziły do sportowej katastrofy. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli rok, Schalke nie wygrało trzydziestu ligowych meczów z rzędu i tylko efektowne cztery do zera z Hoffenheim pozwoliło uniknąć wyrównania rekordu Tasmanii Berlin, która pomiędzy sześćdziesiątym piątym a sześćdziesiątym szóstym rokiem nie wygrała trzydziestu jeden meczów. W tym feralnym sezonie klub zaprosił na ławkę pięciu trenerów, a i tak skończył rozgrywki na ostatnim miejscu z bilansem trzy siedem dwadzieścia cztery, mając szesnaście punktów. Spadł nie tylko zespół, runął cały projekt, a trzy dekady nieprzerwanej obecności w Bundeslidze zakończyły się w atmosferze rezygnacji, pustych trybun, protestów przeciwko władzom i wrażeniu, że Schalke, klub z ogromną bazą kibicowską i europejską historią, roztrwoniło swój potencjał w ciągu zaledwie paru lat. A waszym zdaniem, który klub spisał się najgorzej i czy Wolves, a być może Fiorentina będą w stanie pobić te niechlubne rekordy? Oczywiście zachęcam gorąco do dyskusji pod spodem w sekcji komentarzy. Zachęcam nowe osoby do subskrypcji, każdego oglądającego do pozostawienia pozytywnej oceny, jeśli ten materiał przypadł wam do gustu. I my się widzimy już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Dzięki wielkie, że byliście i widzimy się za rok. Oczywiście ten żart musiał paść. Dzięki wielkie, do zobaczenia.